Siemaneczko, witam was serdecznie na moim kanale. Ja już jestem po wykopkach, jest sobota rano. Dzisiaj mają urodziny, także zbieram się do sklepu, żeby coś tam parę rzeczy kupić. I co? Było to co było. Szału nie ma. Wpadła jakaś fajna, bardzo ciekawa monetka wpadła, także was zapraszam do obejrzenia. I co? Przypominam o konkursie trwającym na pięćset subskrypcji. Jeżeli jesteś zainteresowany tym, co jest do wygrania, zapraszam do komentowania. I co? Widzimy się na miejscu. Siemanko. Witam was serdecznie. Kolejny dzień po pracy. Kurde, dowiedziałem się dzisiaj, że, że ma być gadany chyba wieczorem na temat lockdownu we Francji. Ale ja się nie przejmuję, bo mam sady. Jeszcze muszę zapytać sobie innego właściciela. Jest niedaleko. Też ma, ma jeszcze więcej terenu. Fajne, ciekawe miejsce, także mam gdzie łazić na lockdownie. Nie przejmuję się tym. W weekendy najwyżej będę se trenował w domu. Także pierwszy, pierwszy lepszy sygnał tutaj. No powiem wam, że biło tak siedemdziesiąt, kurde, osiemdziesiąt, siedemdziesiąt dziewięć, coś takiego biło. No i jestem, myślę, kolejne aluminium, nie? Jakieś tam dziwactwo wyskakiwało przed tym. Zbierałem aluminium. Kolejna jakaś pucha, ale wyskoczyła moniaczek. O kurde. Czekajcie, kurde, delikatnie. Wyczyszczę, to się włączy. No i wyczyściłem. Jest to Louis. Louis trzynasty, Louis, sorry. Ja mówię Louis, spłaszczam. Po polsku Ludwik trzynasty, Louis. Także super, piękny stan, dość nawet ciekawy. Już rozpadający się prawie, że, ale patrzcie, tył jest w bardzo ładnym stanie. Kurde, jest ciemnawo już. Piękny stan. Monetki tysiąc sześćset trzydziesty ósmy. Także piękny strzał. Więc skupiam się w tym miejscu. Może wpadnie jakieś srebro. Lecimy dalej.
Kolejny sygnał. Dużo śmieci jest strasznie, to też w sumie śmieć aluminiowy. Wydaje mi się, że jest to, wiecie, taki jakby spryskiwacz do wody, wiecie, jak masz w ogrodach, dajecie sobie taki zapsika, więc tutaj ich pełno. Nie pamiętam, jak się nazywa. Kurde, ale jest taki coś. Śmieć aluminiowy. Posprzątam trochę tutaj. <laughs> Ale jak na razie nic ciekawego. Lecę dalej. No i teraz fant do łączenia drutów. Kurde. Tak to wygląda. Taki. Do łączenia tych drutów tutaj, co macie. Więc i tak nie ma ich tu dużo, a myślałem, że będzie więcej. Także jest spoko. Lecę dalej. No teraz mam takie maleństwo z napisem G. Podobne do łuski, ale raczej łuska to nie jest, nie wiem, taki, taka pierdółka mała. Nic, lecimy dalej. Jak zastanawialiście się, jak wygląda kiwi, jak rośnie kiwi, to macie przykład. Coś ala podobne do winogrona, pnącze, tylko grubsze. A tutaj nawet macie przykład kiwi. Także spoko. Tak sobie rośnie, jak śliwka czy, czy coś. Jest to nadzwyczajnie kiwi. Kurde, jeszcze mi nie wyostrzy. Ej. Macie kiwi. Proszę bardzo. Tak sobie rośnie. No coś pięknego, nie? Nic. Będę kończył powoli. Pewnie zrobię dogrywkę. Więc będziemy widzieć się w kolejnej, na dogrywce. Także lecimy dalej. No i kolejny dzień. Dogryweczka. Tu był dołek, już go zakryłem. Wyskoczyła mi taka jakby rączka od czegoś, nie wiem. Chyba miedziane. Tak to wygląda. Lecę dalej. Na oko. Łyżka. Mało sygnałów, powiem wam.
Idę tam do końca. Później się wrócę i zobaczymy. Może być taki krótki filmik tylko. Lecę dalej.